No dobra. To co? C dwa Kazuha U W? Myślę, że C dwa Kazuha wleci dość tak, po taniości, tak na to liczę. Chociaż za dużej ilości wishy nie mam dokonanych po ostatnim zło... O, może mam? No Ganiu była ostatnio w styczniu. A czy w lutym w sumie, patrząc tutaj po tej dacie. Czas na znowu po półroczne wishowanie po postać. Postać, która ma za zadanie sobie trochę w moim party postać. A, śmieszny żart. Dobra, i co? Tyle wprowadzenia. W każdym razie leci dyszka. Oczywiście liczę także na Heizou jako nową postać. No bo gameplayowo jest faktycznie fajny, liczbowo też. Mógłby być dobrym urozmaiceniem do tego, co się gra. Okej. Okej, tutaj widzę, że nie jest latane w... Ej! Kolej... Trzy czwórki! Nieźle. Dobra, po małych problemach technicznych, wracając, jest jeden Heizou, jest Ningguang i jest broń, cztery czwórki na jedną dziesiątkę. Kazuchy dalej brak. I Kazuchy dalej brak, kolejna czwórka leci. I co tym razem? Kto tym razem? Albo, no co, kto? Może być broń, może być Heizou, może być jakaś niepożądana postać, może być Eye of Perception na przykład. I coś. Oj, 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 no tutaj były trzy czwórki, to teraz tak, żebym na ziemię trochę spadł z tych chmur i nie marzył za wiele o rzeczach, które są tutaj dobre w Genshinie. Yy, no to... Jeszcze nie Kazuha. Oj, nie chcę wcześniej przyjść Kazuha. Ostatnio ze mnie wydusił bardzo dużo wishy i tym razem chyba też chce ze mnie wydusić jak największą ich ilość. Jest Tomasz. Tomasz, jak wiadomo, jest jednostką, którą raczej w buildach się unika. Nie widziałem takiego jeszcze prawdziwego buildu stosowanego, yy, który uwzględniałby Tomę. Okej, kolejna dziesiątka. I czy to nie jest złoto? Nie jest to złoto. Okej, ale czy jest to konstelacja do Heizou, bo troszkę bardziej niż szybkim Kazuchą właśnie interesowały mnie konstelacje do tego oto Anemo Boya. Yy, ponieważ, yy, jak już wcześniej wspomniałem, gameplayowo jest całkiem fajny i liczbowo też nie odstaje, jest yy, jedną z mocniejszych czwórek wprowadzonych do tej gry. I nie jest to support. I nie jest to support. Chyba kolejna dyszka, już tutaj powinienem zobaczyć kolor złoty, no chyba, że jednak... Chyba, chyba jednak, chyba jednak nie.
Okej, książeczka. I Toma, no niestety, no niestety, Toma. Mhm, czyli teraz wlatuje już złoto, a czy to będzie wygrane, czy to będzie przegrane, dowiemy się już za małą chwilkę. I uwaga, uwaga, co tu jest? Co tu jest? Czy będę jakże wielce ucieszony z Kaedehary Kazuhy na C dwa? I jednak nie będę. Diluc po raz pierwszy na tym koncie. Witam, przegrane pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Na Ganiu dość dużo wygrałem. Także aż ta gra myślę, że nie musi mnie <laughs> rozpieszczać troszeczkę. Jednak będzie kazała mi, kazała mi wy-, wydać. I to, że muszę dalej wishować, sprowadza się do tym, że mogę otrzymać więcej konstelacji dla Heizou. Co osobiście bym chciał, a nie koniecznie Favonius Greatsword. W ogóle lo-, ojeny, tylko... No wishowanie, że tak powiem, takie od biedy się zrobiło w pewnym momencie tutaj. Myślę, że teraz może być jakiś solidny skip. O, i jest Heizou, dobrze, zgadza się. Nie wiem który, ale chyba dopiero trzeci. Także nie jest dużo, nie jest dużo. Nie, nie ukrywam, że chciałem troszeczkę na Sumeru zostawić tych wishy. A niekoniecznie... Oje, a, przydzwoniło mi coś. A niekoniecznie wydawać wszystko na banery z wersji, wersji dwa kropka osiem. Okej. Jak jest Heizou, to jestem jeszcze usatysfakcjonowany. Aczkolwiek tej liczby primogemów drastycznie, drastycznie spadła na tym koncie. I bardzo dużo broni dzisiaj. I jest Heizou. Dobra, jak lecą Heizou? Przyjmuję to. Ale to, że nie leci jeszcze Kazuha, to już zaczyna mnie niepokoić. Dobra, jakieś jedyneczki. Tutaj Kazuha jest już raczej blisko. Nie powinien być daleko w każdym razie. Nie chciałbym wydawać znacznej większości primogemów na niego. Byłby to efekt niepożądany. Byłby to efekt bardzo niepo-, O, coś się przeładowało. I to przeładowanie nie oznaczało Kazuhy. Okej, zaraz chyba do fioletu dojdę. Tą drogą.
No te jedyneczki coś... Coś, coś nie chcą. Dobra. Jedyneczki, jak ja robię jedyneczki, to one nie oddają nigdy, nie? Jak ja robię jedyneczki, to one nie oddają. To nie jest czwórka, której pragnę. To nie jest miecz, którego pragnę, bo już mam na Refine piątkę. No pokazuj się, Kazuha. Dzień dobry, panie, panu Kaedehara. I kolejna Ningguang jeszcze za nim się schowała. Dobra, ostatnia dyszka, ewentualny Heizou. Jeszcze do skolekcjonowania. No i niestety przyszedł Toma, wszystko zepsuł. Dobra. Czyli Kazuha tutaj dostaje C dwa. Jest to bardzo duże wzmocnienie. No te dwieście Elemental Mastery. Ło! To jest sporo, to jest sporo. Jeśli chodzi o Ningguang, to nie jestem zainteresowany graniem na tym koncie i obudowania jej, także te konstelacje po prostu są. Jeśli chodzi o Tomę, to też z niego zadowolony jakoś super nie jestem, jedna kopia by mi wystarczyła, dostałem cztery. A ile mam Heizów? Okej, ja dostałem bardzo dużo panów Heizou. Sześć kopii dostałem. Nie wiem, czy nie zaryzykowałbym. Ukrywam też, że chciałem troszeczkę na Sumeru zostawić tych wishy. Nie zaryzykowałbym, powtarzam, dostania tej Heizou na C sześć, gdyż jest to bardzo blisko i bardzo kuszące. Yanfei nie ma na tym banerze. Kusi mnie ten C sześć Heizou tutaj. No jak na, jak na złość, to będzie mi teraz ta gra robić. No patrzcie, ta gra mi jak na złość robi. Ja się boję, że zaraz tu mi złoto strzaśnie. Fuck you. Ukrywam też, że chciałem troszeczkę na Sumeru zostawić tych wishy. Come on! Jeden Heizou chciałem! Fuck! Dobra, ej nie, mogłem... Jak to jest wygrane fifty fifty, to ja jestem dzbanem roku w tym momencie. Mam gwaranta w Sumeru. Dalej nie mam Heizou, no do cholery. Ukrywam też, że chciałem troszeczkę na Sumeru zostawić tych wishy. No dajcie mi go! Wszystko wam dałem! Co wy jeszcze ode mnie chcecie? No i Early Kazuha! Early Kazuha! Nikt nie pytał!
Chodź tu, dziadu. Uff. A Chichi ja miałem już wcześniej. And the winner of Dzban Roku is... W sensie, no Kazuha na early wleciał, to jest... Nie to early, które potrzebowałem. Przypał. Ale jak mawiają, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Także ja tutaj definitywnie najebany z tej imprezy wychodzę.
Truth hurts!
dwadzieścia dwa! No to dwadzieścia dwa ka, jak na to, że on jest w samych itemkach. Chciałem troszeczkę na Sumeru zostawić tych wishy.